Ewangelia nam jeszcze raz uświadamia sens śmierci Jezusa. Pokazuje go w dwóch wymiarach. Pierwszy. Słyszymy dzisiaj, że Jezus zostaje skazany właściwie na śmierć przez Sanhedryn. Jeszcze nie przez Piłata, jeszcze nie przez Heroda, ale Sanhedryn postanawia go zabić. Dlaczego? Dlatego, że wskrzesił Łazarza. Taka jest wymowa jedenastego rozdziału Ewangelii Jana. Jezus wyprowadza z grobu Łazarza, ale ceną za to jest jego własna śmierć. Podarował życie swojemu przyjacielowi, ale będzie musiał oddać swoje. Gdybyśmy przeczytali cały ten rozdział jedenasty, to odkryjemy, że grób, w którym leżał Łazarz, jest opisany dokładnie tak samo jak grób Jezusa. Była to pieczara, a na niej spoczywał kamień. Święty Jan tak opisuje wskrzeszenie Łazarza, byśmy mieli takie poczucie właśnie, że Jezus właściwie zajmuje miejsce Łazarza w grobie. Łazarz wyszedł z grobu, ale na to miejsce musi wejść Jezus. Łazarz otrzymuje życie za cenę śmierci Jezusa. I to jest prawda, którą będziemy przeżywać w odniesieniu do siebie samych. Nasz chrzest to jest życie podarowane nam za cenę śmierci Jezusa. Jezus nas wyprowadza ze śmierci, którą jest grzech, ale to nie dzieje się w taki dla Jezusa bezpieczny sposób. Nie? To nie jest tanie wybaczenie, to nie jest tylko skreślenie długu. To nie jest tak, że w dziele zbawienia Chrystus po prostu skreśla nasz dług, ma władzę, to skreśla. Nie, nie. Chrystus spłaca nasz dług. Ceną za grzech jest śmierć. Jezus wziął moją śmierć w siebie, żebym ja mógł żyć. Mamy wszyscy życie za cenę śmierci Jezusa.
To jest pierwszy wymiar tego, tego sensu Jezusowej śmierci. Jest drugi zawarty w tej wypowiedzi Kajfasza, którą Jan uznał za proroctwo. Wypowiedział proroctwo, że Jezus ma umrzeć za naród i nie tylko za naród, ale także po to, by rozproszone dzieci Boże zgromadzić w jedno. To jest drugi wymiar dzieła zbawienia dokonanego na krzyżu. Z jednej strony Jezus wypłaca dług, jaki każdy z nas jest winien Ojcu, ale z drugiej strony Jezus wprowadza pokój między nami. Śmierć Jezusa ma ten sens, że gromadzi rozproszone dzieci Boże. Ewangelia nam podpowiada, byśmy pomyśleli, z kim nam jest nie po drodze, z kim nas ostatnio nasze grzechy poróżniły, z kim w ostatnim czasie w szczególny sposób czujemy się podzieleni. Ta Ewangelia mówi, popatrzcie uważnie na swoje rozproszenie. Grzech nie jest tylko sprawą między mną a Bogiem. Każdy grzech ma jeszcze to do siebie, że wprowadza podział w ludzie Bożym, że sprawia, że lud Boży jest rozproszony, że dzieci Boga są rozproszone. Dzieło zbawcze Jezusa jest po to, żeby dzieci Boże rozproszone na nowo gromadzić. Byśmy odnaleźli nie tylko każdy z nas indywidualnie pokój z Bogiem, ale byśmy odnaleźli też pokój między sobą wzajemnie. By zniknęło z pomiędzy nas to, co nas dzieli. Ważne jest, żeby też zobaczyć, jak, jak daleko sięga to dzieło zbawcze, to dzieło gromadzenia dzieci Bożych. Wypowiedział proroctwo, że Jezus ma umrzeć za naród, ale nie tylko za naród, ale także po to, by rozproszone dzieci Boże zgromadzić w jedno. Jan rozumie, że jest rozproszenie samego ludu Bożego, tego, który jest tu określony słowem naród. Ci, którzy tworzą lud Boga, są rozproszeni. Ale mówi, nie chodzi tylko o to. Chodzi jeszcze o dzieci Boże, które są poza tym narodem. Bóg ma swoje dzieci także poza swoim ludem.
W dziesiątym rozdziale, rozdział wcześniej, Jezus mówi takie zdanie w swoim kazaniu o dobrym pasterzu. Mówi tak: mam także inne owce, które nie są z tej owczarni. I te muszę przyprowadzić i będzie jedna owczarnia i jeden pasterz. Mam owce, które nie są z tej owczarni. Są takie owce, które nie są z owczarni Kościoła, ale są z owczarni Jezusa. Ale są z owczarni Jezusa. W taki sposób tłumaczył te, to zdanie Jezusowe w piętnastym wieku Paweł Włodkowic. Pamiętam, jak znalazłem ten tekst u Włodkowica, byłem zszokowany, że w piętnastym wieku ktoś miał takie myślenie, że Chrystus ma swoje owce także poza Kościołem. Mam także inne owce, które nie są z tej owczarni. Miał umrzeć nie tylko za naród, nie tylko za lud Boży, nie tylko za Izrael, nie tylko za Kościół, ale żeby wszystkie dzieci Boże rozproszone zgromadzić. To jest takie zdanie, które każe nam bardzo mocno korygować swój wzrok, kiedy nam się wydaje, że naszymi braćmi i siostrami są tylko ci, którzy są z nami w jednym kościele, w pełnej jedności. A i tak jeszcze między sobą bywamy pokłóceni. I tak jeszcze między sobą skaczemy sobie do oczu. Ten lepszy katolik, a tamten gorszy. Ale Jezus mówi, nie, nie, ja mam jeszcze zupełnie gdzie indziej swoje owce i to są wasi bracia i siostry, bo to są rozproszone dzieci Boga. Wchodzimy w przeżywanie dzieła zbawczego Jezusa, żeby zobaczyć, jak dalece On chce przywracać jedność między ludźmi. Że to Jego pragnienie jedności, które nam jest zadawane Jego śmiercią, ono nie ma żadnych granic. Nie ma żadnych granic. Jakaś jest pasja niesłychana w Bogu, całe, całe dzieje zbawienia, gromadzić ludzi, gromadzić, zbierać. Bo wszyscy są dziećmi Boga, są rozproszeni. Myślę, ważne jest zobaczyć swój grzech w całej prawdzie. To nie jest tylko tak, że grzech burzy moją relację z Bogiem prywatnie, jeden do jeden. To jest także tak, że mój grzech rozprasza dzieci Boga.
A Jezus Chrystus, nasz Zbawiciel, jest ofiarą za moje grzechy, jest tym, którego śmierć daje mnie życie, ale jednocześnie jest też kimś, kto umiera, żeby, żeby, mi, żeby nas zgromadzić, znaczy żeby mi otworzyć ręce, bym umiał przyjąć tych, których mój grzech ode mnie odpędził. Zbawienie nie jest tylko takie właśnie indywidualistyczne. Zbawienie polega na, na przywróceniu ludziom tego doświadczenia wspólnoty w jednej rodzinie dzieci Boga. Tak jak mówię, pozwólmy Bogu, żeby poszerzał nasze serca. Poszerzał nasze serca, żebyśmy widzieli tę rodzinę dzieci Bożych nie tylko na wyciągnięcie własnej ręki, własnego wyznania, własnej wspólnoty, tylko żebyśmy widzieli tak szeroko jak Jezus. Umarł nie tylko za naród, nie tylko za lud Boży, tylko żeby gromadzić wszystkie rozproszone dzieci Boga. Amen.